Wyławiamy tego gluta. Nie uda ci się, to jest takie żywe. Ani nie smakują, bo są gumowe. Także ja zjem.
Hej, wróciłam z McDonalda!
Jak było, Ania? Dobre jedzenie?
Tak bardzo!
Ale coś się zmieniłaś. Witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj zaczynamy robieniem pierników w przyczepie. Nadia ma wałek i wałkujemy ciasto. A Szymuś?
Nadia, potem mi też dasz? Tak, przytrzymasz mi?
No, przytrzymam ci. Skąd macie przepis na ciasto?
Z takiej pani.
Z internetu.
Tak.
I co, to będzie domek, tak, Nadia?
Tak.
Pięknie. Pokażę wam, jak skończymy. Szymek przykleja drzwi na wodę. I mamy upieczone, tak to wygląda. A Ania teraz dekoruje, tylko dach się urwał. Na szczęście Ania sklei to lukrem. Także produkcja tutaj jest naprawdę profesjonalna. Mamy skittlesy, Ania robi lukier. Tutaj już jeden domek Ani jest gotowy. Nadia tam robi.
Nie jestem taka mega dobra w cukiernictwie, ale no.
Nie no, fajne, te okienka są fajne. Także produkcja idzie pełną parą. Ania, ostatnie pociągnięcie pędzlem. I zobaczcie, koniec naszego dzieła, znaczy waszego. Pięknie to wygląda. Ten jest Nadii, ten jest Ani, ten jest Szymusia. A ciasteczka kto robił?
My wszyscy.
Z Nadią zaparzyliśmy len i zobaczcie, co się stało.
Jak wystek. To można normalnie wziąć.
Galareta normalnie.
Ej, mogę to wyłowić.
To jest len złoty, troszeczkę inny niż ten, co mamy w Polsce.
No to ta, mogę to wyłowić, ten len?
Możesz? No możesz.
To daj kubek szybko.
Wyławiamy tego gluta. Nie uda ci się, to jest takie żywe. <laughs> Wiedziałem.
<laughs>
To jest wręcz niemożliwe.
Troszkę się udało.
Jego śmiernica.
Przykładamy ośmiornicę.
To żyje. Przyjechaliśmy teraz do Alicante, bo wczoraj w internecie przeczytałem, że jest tutaj największa szopka na świecie. I faktycznie, zobaczcie, jakie wielkie figury. Mają około 15 metrów wysokości i wygląda to niesamowicie. I co, Ania, podoba ci się?
Tak!
Świetnie, nie?
Ale ładne!
No.
Znalazłam korczyka w brylanciki.
Super, będziesz bogaty. A Nadia kauczuk.
A ja to.
To nie jest złoto.
Nie, nie. W porównaniu z dziećmi, zobaczcie, jakie te figury są ogromne.
Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh. La da da da, oh, oh, oh.
Przyjechaliśmy teraz do Algar, do naszego ulubionego miejsca, bo tutaj są różne takie wodospady w takich wielkich trzcinach i lubimy się tutaj bawić. Także dzieci wzięły sobie siatki, gumiaki, no i teraz się pobawimy. Ja sobie wziąłem to do siedzenia, ale powiem wam, że wczoraj też tutaj byliśmy i tutaj są nawet rybki. Dzieci tutaj łowią rybki.
Nie, tutaj nie ma rybek.
No ale wczoraj łowiliście tutaj, a tam dalej, 5 metrów dalej.
Nie tu.
Ale ogólnie jest bardzo fajnie. I czysta woda.
Tam się łowi, taty, tam są. A tutaj są, my hodujemy te pająki wolne, wodne.
Krokodyle. Aha, wodne. A żeby dojść do tego miejsca, trzeba iść taką tajemną ścieżką, właśnie taką. Trochę ciężko tu się przechodzi, ale ogólnie można dojść. I rybki można właśnie złowić w tym miejscu. Tu się schodzi i tutaj już są rybki. Może dzieci złowią, to za chwilę zobaczycie. Ogólnie takie fajne miejsce dla dzieci, żeby przeżyć jakąś przygodę. Ale niestety nasz wodospad, który tutaj jest niedaleko, pod którym rok temu się kąpałem, zamknęli. Rolnik zagrodził sad. Ogólnie jesteśmy w sadzie mandarynek. Zamknął drogę i niestety do wodospadu już nie można dojść. Szymek zrobił wędkę z bambusa, także łowimy ryby. Wracamy już do domu, ale przejeżdżałem przez Benidorm i jest tutaj takie piękne rondo z taką mgiełką, która jest podświetlona różnymi kolorowymi lampkami. Idziemy zobaczyć. Biegniemy do kolorowych światełek. <laughs> Ale super. Ale to jest ładne, naprawdę.
Ale zimna woda.
I głęboka. Chodźcie, przebiegniemy się dookoła.
Ale nie
Świetnie tu jest.
To też ścigamy się.
Ścigamy się. <laughs> A ty masz papcie. Do kamery chcesz coś powiedzieć? Nie, dobra, ścigamy się.
Nie.
Ready, set, go, biegniemy. Ale są dziury, poczekajcie, żeby nogi nie złamać. Teraz sobie pracuję tutaj, ale Ania gdzieś idzie. Gdzie idziesz, Ania?
Do McDonalda.
Dobra, to na razie. Pa!
Pa!
Hej, wróciłam z McDonalda.
Jak było, Ania? Dobre jedzenie?
Tak bardzo.
Ale coś się zmieniłaś. <laughs> I do ubikacji. A teraz przyjechaliśmy do Benidormu, do pałacu, ponieważ tutaj jest piękny występ w tym roku o nazwie Fire. Rok temu tutaj byliśmy i bardzo nam się podobało. Wtedy był występ Terra, czyli Ziemia, a w tym roku jest Fire. Tak to wygląda. Kasia właśnie teraz bilety załatwia. Kosztują 65 euro za osobę, ale naprawdę warto. Także za chwilę zobaczycie, jak jest w środku. Jesteśmy już w środku. Tak wygląda pałac od środka. Tam będą za chwilę występy, a najpierw mamy tutaj kolację. Dzieci dostały lasagne, a my z Kasią takie warzywka, sałatki.
Sałatkę.
Także dzisiaj się tutaj bawimy i zaraz będą fajne występy. Także jemy, a na scenie gra zespół. Na obiad dostaliśmy steka, a Kasia rybę.
Rybkę.
Paralyzing every pore. Oh, you feel it taking over you. To the center of your core, core. The lies are getting overused. When you are under the weather, getting caught in the storm. Do you remember? I told you if we dance in the blizzard, we are not getting cold. So keep on dancing, baby, baby. I know the feeling, it's traumatizing. I fall apart piece by piece. No superheroes, no silver linings. Just keep on moving to the beat. Paralyzing every pore. Oh, you feel it taking over you. To the center of your core, core. The lies are getting overused. When you are under the weather, getting caught in the storm. Do you remember? I told you if we
Dobrze, spektakl się skończył. Z sufitów poleciały balony, także dzieci pobiegły pozbierać i wracamy na kemping. Jest 12:30 w nocy. Przyjechaliśmy jeszcze raz do Alicante zjeść sobie tapasy, ale pokażę wam, jak wygląda ta stajenka za dnia. Tutaj zaraz przy szopce mamy taki słodki sklep i sprzedają tutaj takie wisienki czerwone. 3 sztuki za 2 euro. Idziemy spróbować, co to jest. Sklep się nazywa Sabor a España. W tym sklepie można zdegustować. Właśnie tutaj wystawili takie rzeczy. Można sobie nałożyć.
Taką łyżeczką, nie?
Są właśnie takie w karmelu różne orzeszki i można tego spróbować.
To są orzechy nerkowca, a tutaj pistacje są w czekoladzie.
Aha. Tu są pikantne, w karmelu i w czekoladzie.
Tego.
Tak to wygląda. Pani nam podała. I teraz idziemy do kasy zapłacić. Pokażę, Ania, jak to wygląda. Takie landrynki jakby, nie?
Moje tak.
Takie twarde.
Tak.
Dobra, zapłacimy.
Próbowałeś.
I co, jak to smakuje?
Próbuj.
Kasia da <laughs> relację. Twarde?
No jak lizak.
A, lizak.
No to tak chcesz spróbować.
Ja tylko czuję słodycz.
No. To jest twarde tego. No.
Ale miałeś polizać.
Taka landrynka.
Tylko pyszna.
Fajna. No, pyszna jest. To normalnie wylewają na blacie i można kupić.
Tata! A w środku jest winogrono.
Tak? Winogronko? A, winogron jest w środku.
Zelandii winogrono. A te duże to są jabłka, nie?
Aha. To są jabłuszka. Czyli winogrona w karmelu.
Ale różowym. Czerwonym. Ha.
No, w sumie taka landrynka w środku winogron. A przyjechaliśmy do Alicante, bo chcemy właśnie odwiedzić tą restaurację. Tutaj można właśnie kupić tapasy za euro 50.
Ja to wezmę. Ja to wezmę.
Kupuje się to na takich deseczkach i potem ile deseczek ci zostanie, tyle zapłacisz na samym końcu właśnie za te wszystkie jedzonko.
Ja to wezmę. Ale nie są tu tylko tapasy. Zobaczcie, jeszcze są jakieś ośmiorniczki jeszcze.
No, jakiś sosik. Także zobaczymy, ile deseczek nam zostanie.
Nie, to są kalmary.
Maryja.
Wtedy tyle zapłacimy. Tylko wiecie co? Jest cała wypełniona ta restauracja. Mam nadzieję, że znajdziemy jakieś mięso. Nie mięso, tylko <laughs> miejsce. Słuchajcie, knajpa ma takie wzięcie, że musimy poczekać kilka minut, ale za ten czas wybierzemy sobie, co byśmy zjedli. Okej, stoliki są bardzo małe. I właśnie idzie następna taca, bo tutaj kelnerzy noszą właśnie na tacach te tapasy i sobie wybieracie, jakie chcecie. Za nami chłopak ma tyle tych drewienek. Ciekawe, ile my będziemy mieć. Niedobre?
No za słodko i to jest...
Szymek mówi, że za słodkie i mi dał, ale tak to wygląda w środku. Jest winogron. Także no, jest bardzo słodkie.
Pork and cheese with egg. Tenemos salmon and cheese, crab salad, and Spanish omelette.
Okej, mogę to, Kamil?
Możesz, no. Ja sobie wezmę.
One.
And you like, take one tapa, 1.15, okay, chicos?
Okej.
Thank you.
Dobra, mamy takie z jajkiem.
Okej, zamówiliśmy jeszcze picie, ale tak to wygląda. Także jemy. To jest jajko sadzone na miękko. Tutaj mamy jakiś łosoś z inną rybką i z serem.
Łosoś? Łosoś. Z serem, no.
I sałatka. Niestety Kasia tylko górę może zjeść, <laughs> bo jest na bułce.
Ja będę...
Także smacznego. Także soczki dostaliśmy. Ja już skosztowałem tego rybnego tapasa, jest wyśmienity, także polecamy. Tutaj pan ma jeszcze jedne z kiełbaską. Gracias. Ania chce z kiełbasą. Proszę bardzo.
Z majonez?
No, jakiś majonez albo coś tam. Okazuje się, że jest to jajko przepiórki. Ania z chęcią je zje.
Ja tylko jedno.
A jak kiełbaska, Ania, dobrze? Pyszna?
Tak. Sorry, możecie zabrać łokcie?
Czyli słuchajcie, jak idzie nowa taca, to walą w taki dzwon i można wtedy zobaczyć, co mają na tacy i sobie wziąć.
Chusteczkę, tata, szybko!
Co to jest? Jajko leci, dobra, chusteczki.
Rzutko!
Także idzie teraz nowa taca. Zobaczymy, co niosą.
Por acá tenemos guacamole.
Okej, co my tu mamy?
Guacamole.
Dobra, bierzemy to.
This is spicy, eh?
Spicy.
Very, very spicy, eh?
Spicy. Aha, okej.
Spicy.
<laughs>
No, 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 no spicy.
Okay.
No spicy, aha.
Okay, what is this?
To wziąłem, Kasia, już.
Finger cheese and chicken and curry.
Finger cheese. Aha, serowe paluszki.
Aha, okej, thank you.
Okej, gracias.
Także mamy nowe, coś takiego.
Szymon jest bardzo ostre.
Nie, pan powiedział, że żartuje. A Ania wzięła coś takiego.
Serowe chyba. Ania.
Tylko to już nie jest na deseczkach, więc nie wiem, jak to policzą. Pewnie trzeba papierki zbierać.
Jest, tylko nie wzięliście.
Aha, było na tych deseczkach, dobra. Czyli ogólnie powinno to się dać tak.
I zobacz, Ania wzięła guacamole.
Okej, czyli teraz jest na deseczce i jemy.
Ania ma zapieczone guacamole.
Guacamole, czyli takie awokado zapieczone.
Weź sobie, bardzo pyszne. Pokaż do środka.
Pokaż, Ania. Tak to wygląda. No. No, pyszne. Zapieczone guacamole, czyli awokado. Pokaż, Szymuś, jak tam w środku. To jest jakaś rybka, tak? Rybka, paluszki rybne.
Kurczak.
A kurczak, sorry, kurczak.
Ania, ale daj mi.
Już mamy 10 deseczek, a teraz idą ośmiorniczki. Dobra, mamy kalmary. Także tak wyglądają kalmary.
Ja wzięłam.
Ośmiorniczki niestety nam inni zgarnęli, więc tym razem nie zjemy. Ani nie smakują, bo są gumowe. Także ja zjem.
Bardziej mi smakował.
Kasia polała mi cytryną.
Może to?
Kolejna dostawa, no weźmiemy sobie ten. Kasia, weźmiesz? Tym razem mamy jakieś mięsko mielone.
No, mielone.
Za ile to płatka mięska?
Nie wiem, Ania. Także 12. deseczka. Już prawie jesteśmy najedzeni.
Zjadłam.
No i słuchajcie, ostatnia kanapeczka z wołowiną. Tak wygląda wołowinka. Jemy i idziemy.
Bana.
Także pojedliśmy, mamy 15 deseczek razy euro 50 plus jedna sałatka i 4 soki. No dobra, jeszcze niosą tutaj małże, więc spróbujemy.
Spryskam wam cytrynką. Fajne.
Nie wiem.
<laughs> Cytryna żyje.
I mały prezent. Nie, ja chyba nie chcę. Ślimak. Ślimaka?
Dobra, kto się odważy, ten odważny. <laughs> Ten wygrywa. Słuchajcie, jemy. Nadinka, chcesz? <laughs> A, kapło mi na spodnie.
Tata! Tata!
Ohydne.
Dobre.
Nie, w sumie całkiem dobre.
No i tacie.
Ale sobie zrobiłem. Okej, Nadia wzięła jeszcze 16 deseczkę, czyli mamy dwie miski do tego i 5 napoi. Restauracja nazywa się D'Tablas i za chwilę zobaczymy, tak, polecamy i zobaczymy, ile za tyle deseczek zapłacimy.
Polecamy! Polecamy!
No, można zjeść pysznie i tanio, więc fajnie. Cała rodzinka zadowolona.
I to różne smaki. I mamy rachunek za 18 tapasów i 4 napoje, chyba 4 wzięliśmy. 35 euro. Okej, dobili piąty, także mamy 37 euro.
Thank you very much.
Thank you. Także restauracja D'Tablas w Alicante, polecamy. Było super. W Hiszpanii najbardziej nam się to podoba, że w grudniu można sobie jeść lody. Dzisiaj mamy 20 stopni, znaleźliśmy lodziarnię i właśnie sobie dziewczynki tutaj takie wybrały. Szymuś, jaki masz?
No to.
Taki. Ja biorę wanilię, ale to jest właśnie piękne, że to jest tak ciepło, że nie ma potem bólu gardła. Także zdrówko za Alicante. <laughs> Wracamy już do samochodu, ale zobaczcie, tutaj są panie na szczudłach i można sobie z nimi zrobić zdjęcie. Chcecie zdjęcie, dzieci?
Tak!
<laughs> Okej, Kasia zrobi fotkę. Chodźcie. Patrzcie, jak ładnie.
Możemy się zapisać do tego hotelu?
No to są panie, które reklamują hotel. Nie, kasyno, przepraszam. Casino de Alicante. Ale ładnie. Słuchajcie, idziemy teraz z Anią zrobić sobie fotkę. Gracias. <laughs> Ale było fajnie. Pokaż, Kasia, jak wyszło.
Już, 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 już.
Taką mamy fotę. Dzisiaj w Alicante będzie jakiś koncert, ale my wracamy już na kemping, więc nie będziemy uczestniczyć. A tymczasem życzymy Wam wesołych świąt, dużo zdrowia i wspaniałego czasu z bliskimi. Trzymajcie się i do zobaczenia w przyszłym roku.